Witajcie, przychodzę z Ewangelią. Dalej z listem do Rzymian. Zaczniemy sobie od rozdziału jedenastego. Pytam więc, czy Bóg odrzucił swój lud? Nie daj Boże. Ja bowiem też jestem Izraelitą, z potomstwa Abrahama, z pokolenia Beniamina. Bóg nie odrzucił swojego ludu, który przedtem znał. Czyż nie wiecie, co Pismo mówi o Eliaszu? Jak się skarży przed Bogiem na Izraela. Panie, pozabijali Twoich proroków i zburzyli Twoje ołtarze. Tylko ja sam pozostałem i czyhają na moje życie. Ale cóż mu odpowiada Bóg? Zostawiłem sobie siedem tysięcy mężów, którzy nie zgięli kolan przed Baalem. Tak i w obecnym czasie pozostała resztka według wybrania przez łaskę. I tu w tym fragmencie mamy dwie ważne rzeczy. Po pierwsze mamy pokazanego ducha, który rządzi w świecie, Baal. Po drugie mamy pokazane o tym, jak Pan w obecnym czasie pozostawił resztkę według wybrania przez łaskę. A jeśli przez łaskę, to już nie z uczynków. Inaczej łaska już nie byłaby łaską. Zanim powstał świat, zanim powstało życie, zanim powstały gwiazdy, zanim powstało cokolwiek, Pan miał w zamyśle każdego, kogo obdarzy łaską wybrania. On już o tym wiedział wcześniej, zanim cokolwiek się wydarzyło, powstało. W Jego Bożym umyśle, w Jego Bożej kreacji. Wiedział, kto będzie gdzie, kto będzie kim, kto będzie na jakim stanowisku, kto jakimi darami będzie operował, kto będzie w takiej posłudze, a kto w innej. On to wszystko wiedział. Przepraszam za dźwięki, ale potrzebuję mieć otwarte okno.
Jeśli zaś z uczynków, to już nie, nie jest łaska, inaczej uczynek już nie byłby uczynkiem. Cóż więc, czego Izrael szuka, tego nie osiągnął, ale wybrani osiągnęli, a inni zostali pogrążeni w zatwardziałości. Jak jest napisane, Bóg dał im ducha twardego snu. Powracając do wersetu na temat tak i w obecnym czasie pozostała resztka według wybrania przez łaskę. Przychodzi mi do powiedzenia, aby to, do czego zostajesz, zosta- będziesz powołany, powołana, będzie inne, nowe. Pan czyni nową rzecz. Nową. Ostatni powołani, ostatni powołani czynią nową rzecz z Ducha Świętego, której nie było. Dlatego tak ważne jest, aby mieć świadomość tego, gdzie jesteś i do czego Pan powołuje ciebie. Ponieważ to, gdzie byłeś, byłaś do tej pory i nawet to, kim się otaczałeś, otaczałaś do tej pory, specjalnie jeżdżą na przeszkadzanie, distraction. Kim się otaczałeś do tej pory, możesz zwrócić uwagę na to, że to wszystko poprzez Ducha Świętego będzie się zmieniało. Twoja zmiana będzie przyczyniała się do zmiany w ciele Chrystusa. Pan ma swój wyznaczony czas i ten czas, Jego Boży czas, jest do wypełnienia teraz.
Dokładnie piszę w obecnym czasie. Ten czas jest teraz. Ludzie, którzy będą przychodzili, nowonarodzeni, mogą być wybranymi resztką wybranych przez łaskę, którzy będą przyczyniali się do zmiany tego, co było, na to, co będzie wchodziło nowe. I dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, ponieważ kiedy Pan powołał mnie, właśnie mi to przedstawił. Zmianę. Dlatego prowadzi mnie do osób, które rozumieją, skąd wychodzę, o co mi chodzi i czego potrzebuję. A osoby, które nie mają być na mojej drodze, zostają tam, gdzie zostają. On ma plan na wszystko. I zmiana będzie się zadziewała teraz. Możecie mieć, możecie mieć teraz głębsze zastanowienie. Pisałam posta na ten temat bodajże pół roku temu na Facebooku. Na temat zmiany w ciele Chrystusa odnośnie pełnienia funkcji w ciele Chrystusa, do których nigdy nie zostałeś, nie, nie zostałaś powołana. Wiele osób w ciele Chrystusa jest na stanowiskach, do których nigdy nie zostały wybrane, co nie jest zgodne z wolą Pana.
I On zrobi wszystko, aby osoby, które mają być na swoich stanowiskach, były. A osoby, które dały sobie stanowisko lub ktoś inny dał im jakieś stanowisko, będą miały wybór. Albo pójdą za Panem, albo pójdą za własnym uporem, własnym wyborem, co nie będzie zgodne z prawem, ani zgodne z wolą Boga. I to też zostało mi pokazane. Chcąc, nie chcąc, przynależałam do kościoła, w którym jedna z osób nigdy nie była osobą wybraną na stanowisko, które służyła. Nie będę tutaj wchodziła gdzie, co, jak i dlaczego. W każdym bądź razie discernment jest bardzo ważny. I pytanie Pana o wszystko. Bo kiedy wchodzisz w, jakieś, w jakąś społeczność, potrzebujesz mieć rozpoznanie, kto kim jest i kim jest naprawdę. Nie zdajecie sobie sprawy, jak wiele witchcraftu i jak wiele czarownic jest w Kościele Jezusa Chrystusa. I teraz ja mówię o Kościele, dlatego że mieszkam w Anglii i tu są po prostu kościoły, kościoły chrześcijan biblijnych, ale u ciebie mogą to być zbory, mogą to być po prostu zgromadzenia, mogą to być kościoły domowe. Należy bardzo uważać, w co wchodzisz, gdzie stawiasz swoją nogę. Chwalę Pana za to, że przeprowadził mnie przez takie, a nie inne doświadczenia przez ostatnie ponad rok, bo wiem dokładnie, o co mu chodziło konkretnie z tym, że pokazał mi wszystko, co, co miało miejsce. W każdym bądź razie to, co się będzie działo, będzie sprawiedliwością w jego oczach.
Żadna osoba, która nie jest powołana na stanowisko przez Niego, nie powinna go mieć. On wybiera. My nie mamy sami prawa wybrać siebie gdziekolwiek, a tym bardziej inna osoba, inny człowiek. Ani dostać stanowiska, do którego nie zostaliśmy powołani. Dlatego jest tak ważne, abyś wiedział, wiedziała, gdzie jesteś i kto sprawuje nad tobą opiekę jako matka, ojciec duchowy. Wiele będzie się pokazywało teraz rzeczy. I chwała Panu za to, niech prawda wychodzi na jaw. Cała prawda i tylko prawda. Ale uważaj. Uważaj, za kim i za czym idziesz. Na te tematy jeszcze się wypowiem i możliwe, że zrobię kolejne filmiki, abyście byli świadomi tego, co się dzieje. A teraz wróćmy do tego listu do Rzymian. dwudziesty drugi werset. Spójrz więc na dobroć i srogość Boga, srogość dla tych, którzy upadli, a dla ciebie dobroć, jeśli będziesz trwał w tej dobroci. W przeciwnym razie ty też będziesz wycięty. Konkretnie chodzi tutaj o, o tym, że jesteś jak gałąź. Kiedy przychodzisz do Niego, zostajesz wszczepiony w Niego, abyś mógł rosnąć, wzrastać, rozrastać się. Lecz i oni, jeśli nie będą trwali w niewierze, zostaną wszczepieni, gdyż Bóg ma moc ponownie ich wszczepić.
Jeśli bowiem ty zostałeś wycięty z dzikiego z natury drzewa oliwnego, a wbrew naturze zostałeś wszczepiony w szlachetne drzewo oliwne, o ileż bardziej ci, którzy są gałęziami naturalnymi, wszczepieni zostaną w swoje własne drzewo oliwne. I teraz o darach duchowych. Werset dwudziesty dziewiąty, dwudziesty ósmy. Tak więc co do Ewangelii są nieprzyjaciółmi ze względu na was, lecz co do wybrania są umiłowani. Nieodwołalne są bowiem dary i powołanie Boże. Nieodwołalne. Co nie znaczy, że nie będą próbowali wykraść ci powołania w świecie duchowym. Co nie znaczy, że nie będą robili wszystkiego, aby zabrać ci, chcieć zabrać ci powołanie i wszystko, co przynależy do tego powołania. Tak zwane destiny swap, czyli zmiana przeznaczenia. Tak robi przeciwnik, aby próbować zabrać to, co należy do dziecka Bożego. Jak bowiem wy kiedyś nie wierzyliście Bogu, ale teraz dostąpiliście miłosierdzia z powodu ich niewiary. Tak i oni teraz stali się nieposłuszni, aby z powodu miłosierdzia wam okazanego i oni miłosierdzia dostąpili. Kiedy wracasz do Niego i stajesz się wybranym, wybraną, jesteś wybrany, wybrana, dostępujesz miłosierdzia, którym dzielisz się z innymi. I dzięki temu, że się dzielisz, inni mogą doświadczyć tego, co ty. Mogą doświadczyć miłosierdzia. Bóg bowiem zamknął ich wszystkich w niewierze, aby się nad wszystkimi zmiłować. Rozumiesz? Zmiłować nad wszystkimi.
O głębokości bogactwa zarówno mądrości, jak i poznania Boga, jak niezbadane są Jego wyroki i niedocieczone Jego drogi. Któż bowiem poznał myśli Pana, albo kto był Jego doradcą? Któż bowiem poznał myśli Pana, albo był Jego doradcą? Nikt. Nikt nie był doradcą Pana. Kto poznał Jego dzieła, zanim zostały stworzone? Kto poznał Jego myśli, zanim cokolwiek powstało? Kto? Któż bowiem poznał myśli Pana, albo kto był Jego doradcą, lub kto pierwszy mu coś dał, aby otrzymać odpłatę? Z Niego bowiem, przez Niego i w Nim jest wszystko. Jemu chwała na wieki. Amen. Jemu. Za wszystko. Za wszystkich. Za całość. Błogosławię Cię w imieniu Jezusa Chrystusa.